Siemaneczko ludziska, w dzisiejszym odcinku z
Mesutem sześć sześć. Zwanym...
gramy w Brawl Stars chwilę i dobra, zaczynamy. Gramy duo. Dobra.
Ech. Nie.
Dobra, ja już lecę po skrzynkę. Oj. Lekkie lagi.
Kurde.
O kurde. Co się stało?
Jak ja strzelam w ogóle. Uuu. Najbardziej zlagowany odcinek ever.
No. O jest. Aha, fajnie, odjąć. To rozumiem. Dobra, wezmę kogoś innego.
Mam lepszy pomysł.
O, tu mocno spadam.
Ja też trochę się.
Czekaj, dobra. Dobra.
Dobra, no i taka, o, już jesteśmy.
Dobra, gramy. Może teraz będzie dobrze.
No na pewno, panie.
No teraz to okej.
Fofiox. Excellent. Normalnie nowość, Mesutowi się z taką prędkością załadowała gra.
Dobra. Dobra, ja tu mam skrzynkę.
Ej, albo zobacz, co jest dziwne. Zobacz.
Co?
No zobacz, jak idzie ta Shelly, jak strzela.
Ej, wiesz, że chyba wróciły te stare Power Cubesy? Bo dopiero... Chyba wróciły stare Power Cubesy. Dopiero zobaczyłem.
Co zobaczyłeś?
No, patrzyłem i...
No tak za...
Chyba, no, no stare Power Cubesy wróciły. Te Power Cubesy były z tym. Z księżycem. Bo tam jest jakieś święto, że coś tam z, z dzień... Nie wiem. Coś z księżycem. To dlatego były te Power Cubesy pewnie. W sumie zobaczę zaraz.
I am camper in the krzaczek.
Wow. Dobra. Padłem. Mesut jeszcze żyje. Dobra. Odradzam się, odradzam się. Kurde, te Power Cubesy trzeba zobaczyć. O nie, bo... O, pa Power Cubesy chyba są stare. No, stare Power Cubesy normalnie. Aż się dziwię.
Normalnie lepsze takie. Plus siedem. Nice.
I chyba zwykłe, no i zwykłe skrzynki wróciły.
Jak to zwykłe.
No były nowe, takie wiesz. Dobra, zagrajmy kilka meczów.
Uwaga, opening. Otwieram skrzynkę.
Dobra. Trzeba wygrać dwa tryby i będzie opening. Dobra, zacznijmy od zadymy. Biorę Rico. Dobra. Dobra. Lecimy. Lecimy zadymka. Jeden z moich ulubionych trybów.
Mam, mam nadzieję, że to nie plasterek. Uf, nie plasterek.
O kurde. Prawie bym Primo zabił.
O, typ dwóch na raz.
Dobra, biorę piłkę.
Ja tam z ultem cię.
Kurde, jak pocisnął. Gościu, dobrze. Pyk! O nie! Dobra, dawaj. Gol. O nie. Co się stało? A taka szansa na gola.
No, mogłem wbiec.
Albo jak... Albo zamiast w nich strzelać mogłeś na bok. Wiesz, bo tam też... O kurde.
Ale wybiłem panią.
Aj, dobra. jeden zero niestety. U nich szali koksi. Mesut też dobrze gra. Dobra, teraz my mamy gola.
Nie, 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 nie.
O kurde. Aha, fajnie. Akurat głupia Shelly musiała być.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra. Zabij go.
Dobra tam.
Nie! Jak zatrzy- zatrzymała tego ulta. No, blokujmy. Nie dajmy mu strzelić. Kurde. O nie. Dlatego nie lubię Mortisa.
No, teraz ty z Mortisem.
No dobra, mogę, w sumie mogę zagrać Mortisem.
Minus pięć.
Dobra. Mortis, Mortis. Dobra. Dobra, ciśniemy. Teraz ja wezmę Mortisa. Nie lubię go, ale spróbuję. Podobno jest taki dobry na ten tryb.
O, akurat taki dobry typ, ty, tryb, znaczy, Boże, team.
O nie. Wow. Ty, nasz gościu chyba strzeli gola. Pyk, brameczka.
Dynamite. Ty brameczka jest. Poczekaj. O, o.
Nie ma. Ej, gościu ogarnia.
No.
Panie, jak ja lecę po gola. Panowie, kurde. Głupi Dynamike. Musiał.
To jest Dynamike.
O, jak porobił. A teraz albo my, albo oni. Jeden gol.
Albo remis.
No. Ale to dopiero po dogrywce. Dobra, wybijam. Wow. Jak nasz gościu robi. Wszystkich.
Dobra, mam ulta, nice.
Da, to dawaj ich. Musimy strzelić. Bramkę. O nie.
O kurde, teraz idealnie, by, gdyby tak jeszcze z bliska strzelić ultem. Wybiłem trochę gałę. W ogóle pierwszy raz zauważyłem, że ta piłka jest jakaś taka... O, mam pomysł. Zrobię serię. Tylko nie piszcie, że ściągam, co nie, bo jestem świadomy tego. Serię mitów. Piszcie w komentarzach na przykład co, jak, gdzie.
Nie! Kurde, głupi Mortis. Dobra. Dobra, to taki krótki odcinek. To chyba na tyle. No dobra. Elo.
Elo.